Siadaj ktoś. Uspokój się, bo się odwala.
Nie mieliście szans.
No już się. Jedziemy!
Gdzie?
Może ja będę prowadzić, co?
Może zaznacz.
Jo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym
A ci idioci to nawet drzwi
Kurde, nie.
odcinku z Życie Gangstera.
nie umiecie zamknąć.
Jak widzicie, zaczynam od momentu, kiedy zostaliśmy porwani i nie wiem, co tam robi. Jeszcze za nami jedzie kolejny kartelowiec, więc trochę słabo, słabo. Czekaj, gdzie nas wywożą? A w ogóle biało dalej widzę na dworze. Oby się to szybko skończyło, bo trudno się jeździ naszymi furami, jakie mamy. Ale lepiej by było jechać jak sobie tym naszymi zwykłymi furami, a nie terenowymi jakimiś.
Żyjesz, Travis?
Morda tam z tyłu.
Mordy to mogę twojemu staremu dać zaraz.
Dobra, widzowie.
Cicho tam bądź, bo twój stary już
Widzimy się już na
No nie wiem.
nie żyje.
miejscu.
Dobra, jedziemy!
Dobra, widzowie. Nie wiem, gdzie oni nas wywieźli.
Weź się zabierz się tam. Prędzej i zmycie. Koniec. Raz. Nie mamy za dużo czasu. Ja skąd to nie wiem.
Ja postoję.
I po co to wam było? Ej!
Nic mi tą bronią nie zrobicie. Myślicie, że to mi coś robi?
Powiem.
<laughs>
Ej, ej.
Odejdź! Nie!
Odejdź.
Myślicie, że mi to coś robi? <laughs>
Odsuń się, nie!
Dobra, to się stanie.
Odsuń się!
Dobra.
Odsuń się!
Uspokój się, bo strzelę.
Nic mi to nie zrobi.
Nie strzelaj, to nic nie zrobi. Oddam go! O kurde. Uciekaj! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Nie mamy szans.
A!
O.
Nie strzelaj. Nie, proszę.
Hmm.
Chodźmy, chodź, uspokój się.
Uciekaj! Nie! A! Nie.
Uciekamy. Szybko. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj! Szybko. Szybko.
Oła.
<laughs>
Ja...
Nie! A!
Po co wam to było?
Jeszcze się spotkamy.
Uspokój się.
Nie!
Dobra, widzowie, akcja jest mocna. Dobra, widzę, uspokoiłem się trochę. Już nie mam czerwonego nieba.
Nie, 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 nie.
Po co wam to było? Tryk jesteś?
Poddaj się. Poddaj się.
Dobra, trzeba uciekać już do bazy. Widzę, że przypomnieć w mieście. Dobra, widzowie, jesteśmy już w bazie.
O kurwa.
Widzę, jakiś pan spadł z dachu chyba. A ty kim jesteś?
Szefie, mam pytanie.
No.
Czemu ten samochód jest taki ostrzelany?
Nie pytaj. Walny rewolwer.
Okej.
Patryk, chodź tu na chwilę.
Dojechałeś mnie.
Dobrze ci tak.
Witam.
Ja cię nawet nie trafiłem!
Trafiłeś.
Nad tobą przeleciało.
No nie.
No tak, kto to jest?
A to ochroniarz mój. Kijowy taki.
No właśnie zauważyłem. Twoje kolory ma na sobie.
Taki. Pokazać ci?
No.
Widzisz, jaki idiota nawet nic nie zrobi.
Widzę.
No bo ty masz tu maski gazowe.
A wiesz, na wypadek.
Kogo ty palisz?
<laughs>
O, idziemy spalić ją.
Kurde, nasz bohater się już przebrał.
Ej, to idziemy palić?
No. Żyd.
M?
Kto? Ej, kartelowiec!
Oje. O.
<laughs> Żeś zrobił.
Nie, nie.
A ty jesteś robotem, ty nawet tych nie masz. Bazę mi zaszadziłeś.
Dobrze,
Zaszadziłeś mi bazę.
spokojnie. Ugasiło się. O.
Ochroniarzu. <coughs> Czemu nic nie robisz? Sparaliżował mnie. Dostał w nogę, to jest robot, przeżyje.
Który?
No ten.
A ten.
No to jest robot, przeżyje.
No to no.
W nogę dostał.
On się zaraz uleczy.
Z was też robotów może zrobimy.
Ale jakbyś jeszcze usłyszał jego głos, jak on odpowiada.
<laughs> Jak odpowiada?
Czekaj, gdzie on jest?
<laughs> Chyba do światów pozażywych poszedł.
Znikł.
Byłem na chwilę na dworze i jakie strzały.
Baza się paliła.
Co tu się dzieje?
Baza się paliła.
Czemu wpuściłeś się? Czemu wpuściłeś się kartę?
Jak to? No zajarać byłem, no co w tym dziwnego? Nie zauważyłem, no sorry.
O, jesteś.
Odpowiedz coś, robocie.
No, jesteś gejem?
Słucham?
Jesteś gejem?
Tak.
No widzisz, jaki posłuszny.
To dobrze się składa. <laughs> Patryk też jest. Ła, ła, ła.
Ja chociaż klapsa nie dostałem.
O, masz teraz przewalone.
Dobra, idę palić M.
Ja tak ci na przyszłość powiem, następnym razem parę dni to tam mnie kilka ładuje. Dziękuję.
Strzelać. A z broni palnej.
Stop, stop fire.
O, przepraszam cię, kolego.
O.
Dobra, zaraz wstanie. Schowa ten.
Zaraz cię wyłączę z systemu.
Ach.
Baza może wybuchnąć,
Wyłącz
Ach, ta ochrona
jeśli się spali.
tego robota z systemu.
załatwiona.
Nie.
Robot, wyłącz się.
On jest niezniszczalny, no.
On się ciebie nie słucha.
Wstaje.
A, bo no radiu go nie ma.
Ała.
Wyłącz się, demonie.
Nie, nie!
Nie! Nie!
Wyłącz się, demonie! Wyłącz się!
Precz demonom!
Czemuś on się nie słucha ciebie.
Czekaj, wiem, co go wyłączy. Ja wiem, co go wyłączy.
On zniknął.
Cholera!
Gdzie on poszedł?
Spokojnie, nie. Ej! Coś mnie popchło. Siły nadprzyrodzone.
Gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł?
Czy to jest bezpieczne tworzyć robota,
Nie wiem.
Krucyfiks.
którego się nie da zabić?
Ej, ej, ej. Proszę o spokój.
Co ty do mnie celujesz?
Chcę, żeby tu był spokój, a nie.
O, wyłącz się, robocie, wyłącz się, siła
No nie.
Cholera.
nieczysta.
Dobra.
Wyłącz.
Front na front.
Wyłącz.
Ach. Kabelek mu odpiąć jakiś trzeba. Ała.
Te kabelki są nano. No wyłącz się, ty robocie.
Ty, wody jakąś. Ustami zatkam.
Dobra.
<laughs>
Ja nie mam siły.
Patryk!
Ała.
Ała.
Ja się.
Wyłącz się, robocie!
A wy wiecie, że jeśli... A wy wiecie, że te rury dają tu powietrze i jeśli się skończy, to nie będziemy mogli tu oddychać.
<laughs> To dobrze. Wyłączył się, wyłączył się. Siła nieczysta się wyłączyła.
Czekaj, jest, żeby mieć pewność.
A co z Emmą? Co ze mną?
Zaczadowałem. Szczadziłem ją. <laughs>
O kurde. Ja idę zajarać.
Teraz to już umarł, dostał w takie miejsce, gdzie roboty umierają.
Kutasa?
No.
Dobra, idziemy spalić cel.
Wywalcie go. Spal go. Tylko nie ich! Chodź na górę.
Oni nie są niezniszczalni?
To są człowieki. To są ludzie. Chodź, napijemy się czegoś, whisky czy coś.
A Żydy to są czy nie Żydy?
To i to.
Kartelowcy, kartelowcy, kartelowcy!
Kartel! Kartel!
Nie potraficie sobie z jednym kartelowcem poradzić?
Kartel tu jest!
Muszę tam specjalnie przyjść, żeby wam pomóc z kartelem.
Kartel tu był.
No, normalnie.
Co się znowu do
Sytuacja opanowana.
Idę sprawdzić
cholery dzieje?
Sytuacja opanowana.
wyjście. Tak, już.
Znów nie było mnie na chwilę.
Git.
To nowy jest robot.
No chłopie, jak ja byłem zapalić, no to co ja mam zrobić?
Mam nadzieję, że jesteś lepszy niż poprzedni.
Nie palę specjalnie pod bazą.
Ale jakoś tu wjechali, no.
Strażnik numer 1, zapraszam.
Ale wiesz o tym, że mogą być...
Strażnik, który pilnował bramę przed, zapraszam do mnie.
Też na rozmowę taką.
Ale ja nie pilnowałem.
Strażnik, który przed bramą stał, zapraszam do mnie. Wejdź do tej klatki.
Oj, oj, oj.
Wejdź do tej klatki.
Nie, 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 nie.
Wejdź tam.
Nie. Nie, bo się uduszę.
Wiesz, że umrzesz. Wiesz, że umrzesz od tego rewolwera. Strzelać do niego po nogach.
Nie, nie, nie! A!
Wejdziesz do tej klatki?
Dobra, idę, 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 idę.
No.
Bo się spali z exit.
Hej, ej, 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 ej.
Gdzie twoja ochrona, Travis?
Nie, przepraszam.
No kolejny robot do wymiany będzie.
Zostanie nie sam.
Stoisz tutaj. Patryk, masz dalej to mołotowy?
Nie!
<laughs>
Nie!
Mówisz, zdradzasz nas czy nie?
Nie zdradzam was!
To czemu jak stoisz... Czemu jak stoisz na papierosie, to za każdym razem kartel wjeżdża?
A skąd wiecie, że tu jest tylko jedno wejście? Jesteśmy tutaj może ze 3 dni.
Jest jedno tylko wejście.
Nie wiem, ja tak naprawdę byłem pod jeziorkiem.
Pod ścianę podejdź. Pod ścianę.
Nad jeziorkiem byłem. Nie.
Pod ścianę.
Ogień z elektrycznością źle działa,
Dobra.
Odsuńcie się od niego.
Nie, nie, proszę, nie strzelajcie, nie strzelajcie,
przypomnę.
Cel.
spokojnie, pany. Nie, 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 nie.
Pal.
Ojej.
No to idziemy pogadać, co się stało ostatnio.
No.
No to niech wszyscy idą. Co tam?
Dobra, ściągam z niego zbroję, żeby po prostu wziąć z niego zbroję, bo nie będę na nim zostawiał tej zbroi. Zawsze się przyda jakaś zbroja dodatkowa jeszcze.
A co ja mam teraz?
Ha, ha, ha.
No, Z się spalił.
Au.
Już, już nie masz ochroniarza za mną.
Kupię sobie nowego. Kolejny?
<laughs> No, oni się generują. Tam jest taka rozmnażarka na górze.
<laughs> Farma ludzi.
Da.
Farma villagerów.
Emma pomaga. Emma pomaga.
<laughs>
<laughs> Wszyscy są od, wiesz, no.
Mocno, mocno.
No.
Dobra.
No nie!
O, nowy.
Słaby.
Weźcie go połóżcie, ja mu odkręcę kabelka.
Słaby.
To mnie nie boli.
To nie boli.
Bo już mi kiedyś prąd pierdolnął.
Dobra, o czym chciałeś, Patryk, rozmawiać?
No, akcji. Co się stało?
Jakie? Ja nic nie pamiętam. Się obudziłem w Night Sharku.
No, z Niny nie udało nam się uratować Travisa i ten.
Wreszcie! Zginął. No.
Ja pierdolę.
Aha.
Tak. No, coś jeszcze poza tym?
Czekaj. Z dupy tylko muszę wyciągnąć.
No. Ej, chyba, ej, chodź, chodź.
Nie to, nie to. Nie to.
<laughs> Zaraz, że ja, zmieściło ci się tam?
To!
Zostaw jeszcze mołotowy. Zawsze jak je trzymasz w ręku, to źle się kończy.
Bo?
Ała!
Poza drzwi.
Krucyfiks ty.
Za drzwi!
W szatanie. A!
Za drzwi!
Mam zbroję, nic mi nie zrobi.
Ała! Ła.
Dobra, widzowie.
Nie wyciągaj nawet mołotowa.
Będzie trzeba jeszcze zaraz wyjechać znowu na miasto. Nasz bohater idzie na chwilę posiedzieć i zaraz się widzimy.
Dobra, widzowie, mamy teraz akcję we stroju policji. Jedziemy na miejscówkę kartelu. Włącz sygnały.
Jak się to włączało?
Dobra, widzowie, widzimy się już na miejscu. Dobra, widzowie, jesteśmy już blisko. Czy się jakby naprawdę w policji pracował teraz i mieli akcję SWAT. Jak ty jedziesz? Jak ty jedziesz?
<laughs> Dobra, dobra, czekaj. Nie wiem, czy wiesz, ale to w ogóle nie prowadzi.
O. Dobra, masz czym wyważyć drzwi?
Mam molotowe.
Przestrzel zamek. Przestrzel zamek. Strzelaj w zamek. Ale nie małotowem. Pistoletem. Coveruję.
O, dobra.
Coveruj. Coveruję drugą stronę. Wchodzę.
Szefie, tutaj policja wjeżdża na
Patrz. Jestem w drugim pomieszczeniu.
Dobra.
Masz jakieś granat? Czekaj. Rzucę tam. Nie, nie schodź, nie schodź. Rzucę tam te. No nie, co ty robisz?
Ła, ła.
Ja tam wrzucam granata.
Nie udało się.
BZ gaz tam wrzucam. Dobra. Gotowy? Schodzimy, schodzimy, schodzimy.
Nigdy. Nigdy.
A to dobrze, ła!
Na glebę policja, na glebę!
<laughs>
To jeszcze?
No bo to była mała miejscówka.
A.
Zbieraj ich te i narko. Dobra, widzowie. Misja się udała, mało ich tu było. Bo to jest jedna z ich mniejszych kryjówek, dlatego nie pilnowali za bardzo rzeczy też nie trzymają. Więc misja udana, 1+. My już idziemy na górę, tylko gaz trochę źle spuściliśmy i prosto w niego weszliśmy. Ja wracam już do tego. Lecimy pytać, czy wziął wszystkie rzeczy.
Jak się ciebie rzuca?
Dobra, widzowie. My aktualnie już spadamy z akcji. Widzimy się już w następnym odcinku za kilka dni. Dzięki za oglądanie. Nara.